W moim top 10 najśmieszniejszych rzeczy na świecie jest seria Idiot Abroad, czyli po polsku Idiota za granicą.
Built of that should be going, what's been going on?
Jej tytułowy bohater Carl Pilkington jest typem człowieka, który nie lubi poznawać świata i w ogóle nowych rzeczy. Jest domatorem, nie lubi testować, chodzi dobrze znanymi sobie ścieżkami i unika nowych. No i cała seria polega na tym, że Carl jest wysyłany do najciekawszych miejsc na ziemi i jest oczywiście z tego powodu niezadowolony, bo wszystkie te miejsca, których świat nazywa cudami, wydają mu się nijakie, przehajpowane, a lokalne zwyczaje dziwne i głupie. Symbolem jest paczka chipsów, chrupków, Monster Munch, które wozi ze sobą, bo boi się próbować nowego, lokalnego jedzenia.
Jak lubicie ludzi, to przyjedźcie tutaj.
No i ja mam trochę z Carla Pilkingtona. Jest we mnie taka część januszowego wąsacza, który najlepiej to by siedział w domu, oglądał Milionerów i jadł golonkę.
Widzieliście kiedyś restaurację Chińczyk? To Chiny to jest tak, jakby ta restauracja była wszędzie.
No i generalnie przez pierwsze kilka dni, jak byłem w Chinach, bo o tym jest ten film, trochę czułem się jak Carl.
Pytacie, czy w Chinach są obszczane klapy, tak jak w Polsce w Dniu Świra? Otóż nie. Z jednego prostego powodu. Tu po prostu nie ma klap.
Jeszcze parę lat temu normalnie bym wpadł we frustrację i poczucie winy, że taki jestem, koniecznie chcąc się natychmiast zmienić i nie być już taki.
W Chinach notorycznie oszukują.
A nowością w trakcie tego wyjazdu było to, że odkryłem, że lubię tego wujasa w sobie, a może raczej przyjmuję jego biedę, bo jest na swój sposób uroczy.
Ja pierniczę, to jest puste w środku.
Dzięki temu miałem takie odkrycie, które wierzę dla was będzie czymś fajnym, czymś dobrym i tak naprawdę to tylko po to nagrywam film, a jakie to odkrycie, to powiem wam na końcu. Najpierw to trochę o tych Chinach, ok? Co tam się działo?
刘克刚对少林蛇拳。
Zastanawiałem się, jaką metodę przyjąć w opowiadaniu wam o moich wrażeniach. Powiem może tyle na początek, że ja po prostu tylko liznąłem skraweczek tego ogromnego, różnorodnego kraju, pełnego skrajności. Są tam takie rejony, gdzie żyje się jak podobno w Zimbabwe, taki jest poziom życia. Natomiast jest też Szanghaj, który jest metropolią taką, że o panie. I dlatego uznałem, że najlepszy będzie Monty Pythonowski, moje top 1 na liście top 10 najśmieszniejszych rzeczy na świecie, alfabet wrażeń. Zapraszam. A jak komunizm.
Słuchajcie, teraz zobaczcie nasz autokar. Do Gułagu.
Wybieram komunizm na początek z dwóch powodów. Po pierwsze, jest to system, który obowiązuje w Chinach i jego przejawy widać na każdym kroku.
观众您好，请您。
Pekin i plac Tiananmen, czyli plac Niebiańskiego Spokoju, co brzmi mocno ironicznie dzisiaj. Wszyscy znamy go z protestów z 1989 roku. Oto jest prawdopodobnie jedna z najsłynniejszych scen historycznych ever. Na teren placu nie można było wnosić symboli narodowych, religijnych, a nawet literatury. Można było wchodzić tylko z chińską flagą i z chińskimi znakami narodowymi. Towarzyszyło mi takie dziwne uczucie na tym placu, szczerze mówiąc. Po tajniacku z inicjatywy ojca Romana Bieleckiego po cichu odmówiliśmy na placu różaniec za ofiary systemu komunistycznego. Ojciec Roman Bielecki opowiadał tam taką historię, że gdzieś w latach 90., chyba na początku, jeden z Dominikanów krzyknął tam, że Bóg kocha Chińczyków. No i po kilkunastu sekundach został zgarnięty przez tajniaków i chyba na drugi dzień, jeśli dobrze pamiętam, deportowany do Polski. Do pełnego obrazka wielki wizerunek Mao Tse-tunga, a na środku mauzoleum z dyktatorem, który stał na czele reżimu, w trakcie którego zostało zamordowanych nawet 50 milionów ludzi. W Chinach podobno obowiązuje co do Mao taka narracja 70 do 30, to znaczy, że 70% było dobrych, które zrobił Mao, a 30% to pewnego rodzaju takie wypaczenia. Narracja ta oczywiście miała na celu podtrzymanie sensu istnienia partii, a właściwie jej ciągłości, czyli od śmierci Mao Tse-tunga do aktualnej partii komunistycznej. Wszędzie kamery, na placu przy każdym słupie i w całych Chinach też, na każdym kroku. Po drugie wybrałem komunizm na początek tej mojej opowieści, bo jak wiecie, to jest system, który dużą rolę przykuwa do propagandy i upiększania rzeczywistości. I właśnie dlatego na początku, żebyście mieli taką poprawkę na tą moją opowieść, że ja to wiecie, nie wiem, co ja to widziałem tak naprawdę. Czy jakąś prezentację, czy kogoś w makijażu, czy to są prawdziwe Chiny, czy nieprawdziwe. Dobra, tego wam nie zrecenzuję. A jak Mateo Ricci.
Oh, fuck me. Jesus.
Mieliśmy podobno jakieś mega szczęście, że wpuszczono nas do miejsca pochówku Mateo Ricciego. Ricci to włoski misjonarz, jezuita, którego historia rozpaliła mnie od wewnątrz, bo po prostu na maksa czuję i podzielam taki sposób mówienia o Bogu ludziom, dla których chrześcijaństwo jest po prostu nieznane. Jego historia jest bardzo ciekawa, bo najpierw był on uznany za heretyka, a obecnie za czcigodnego sługę Bożego i lada chwila będzie wyniesiony na ołtarze. Jak Ricci działał? Powiedziałbym ambitnie. Przybył do Chin w XVI wieku i jego celem było pozyskanie najważniejszych osób w państwie, łącznie z cesarzem. Szybko uzyskał ich sympatię, prawdopodobnie dlatego, że mówił im o Bogu na sposób chiński, z całym takim, wiecie, szacunkiem dla rdzennej kultury tego państwa, a katolicyzm tłumaczył, nawiązując do filozofii konfucjańskiej, co właśnie budziło te kościelne kontrowersje na tamten czas. Zamiast narzucania własnej perspektywy, starał się wspólnie odkrywać wspólne, a często po prostu tylko inaczej nazwane.
I started singing.
Taki mały tribut dla zmarłego niedawno Davida Lyncha. Pamiętacie tę scenę z Twin Peaks? No to wyobraźcie sobie, co czułem, gdy wszedłem do klubu karaoke w Pingyao i widzę tam taką scenę. No ba, oczywiście, że spróbowałem swoich <laughs> sił.
Bye bye, Miss American Pie. Drove me Chevy to the levee, levee, levee was dry. And the old boys were whiskey and rye, singing this would be the day when I die. This would be the day when I die.
Najlepsze na wycieczkach jest to, jak się zgubisz i zboczysz z trasy turystycznej.
清醒之后，你到底在哪里？
Albo zamiast spania wybierzesz eksplorowanie codzienności Chińczyków.
偶尔想你为我披件衣裳，遗留我一人在风里摇晃。
Wtedy dostajesz to.
We all got all the chance, but we never took the chance.
A jak katolicyzm. O historii Kościoła w Chinach, która zaczyna się od tej bulli, opatrzonej krzyżem, otoczonym kwiatem lotosu, aż do współczesnej sytuacji Kościoła, w którym jest Kościół głównie protestancki, jest kilkaset odłamów. Poprzez Kościół katolicki oficjalny i ten nieoficjalny, ten podziemny, aż do przenikania się tych struktur, dodając do tego fakt, że chrześcijan jest prawdopodobnie w Chinach od 40 do 100 milionów, bo nie da się policzyć dokładnie, bo nie ma takich danych. To jest temat przeciekawy, ale nie sposób o tym opowiedzieć. Naczytałem się książek i audycji na ten temat i poziom komplikacji, powiem wam, nie pozwala mi myśleć jak przed przyjazdem tutaj, że wiecie, ci oficjalni to zdrajcy, a podziemni to jedyni prawdziwi. Sytuacja sprowadziła mnie na ziemię, gdy po prostu spotkałem drugiego człowieka, zwykłego Chińczyka modlącego się z nami. Nie pytając go, czy jest oficjalny, czy podziemny i z kim się identyfikuje. Nasze wspólne modlitwy, zarówno w małych parafiach, poruszenie tych Chińczyków i łzy na nasz widok i na widok polskiego księdza, jak i wielka msza w bazylice w Sheshan, to doświadczenie, które dało mi wręcz namacalne przekonanie, poparte oczywiście słowem, że Bóg patrzy na serce. Kościół chiński ma swoją uroczą egzotykę, ciekawe rozwiązania niektóre. Jest niepodrabialny absolutnie i ciekawostka od ojca Romana, to oczywiście wiemy, że woda przy ołtarzu była ciepła, zawsze.
A jak Shaolin. Kto pamięta filmy na kasetach VHS, ten pamięta klasztor Shaolin. Film ubóstwiany i oglądany powielokroć przez wielu z nas. Shaolin to ściśle rzecz ujmując świątynia buddyjska z 495 roku w prowincji Henan. My kojarzymy ją głównie z legendarnym miejscem dla chińskich sztuk walki i rzeczywiście w całej okolicy znajdują się szkoły, a sam ośrodek Shaolin to miejsce, w którym ćwiczą, trenują i walczą młodzi adepci sztuki walki. O równych godzinach odbywa się tam pokaz umiejętności tychże adeptów.
功法眉目是自卧穿插。
No i słuchajcie, gdy jechaliśmy do Shaolin, dowiedziałem się w autobusie, że tam oprócz tego pokazu jest tam taka szansa, że można być szkolonym przez mistrza. Miał być taki moment, gdzie wybiorą 3 osoby i będzie można wziąć w tym udział. Oczywiście całym sobą zapragnąłem tam być, ale gdy zobaczyłem w tej sali, ilu jest tam ludzi, to zwątpiłem. Ale słuchajcie, udało się. I szkolenie wyglądało tak.
对少林蛇拳。
A jak historia. Dla mnie, wiecie, to jest jak spełnienie marzeń. Widzisz kiedyś kadry z ostatniego cesarza Bertolucciego i ktoś ci wtedy powie, że ty tam będziesz
Bernardo Bertolucci's The Last Emperor.
w zakazanym mieście cesarzy, zakazanym, bo nie mieli tam dostępu żadni śmiertelnicy spoza dworu. I do tego te wszystkie historie o cesarzowej, cesarzu i konkubinach. Albo zawieście czerwone latarnie. I niepowtarzalny urok miasta Pingyao, które skradło moje serce totalnie. Do tego terakotowa armia. Jeżeli nie słyszeliście o tym prawdopodobnie największym odkryciu archeologicznym w historii, tak niektórzy o tym mówią, to obejrzyjcie sobie ten film. Pierwszy cesarz Chin, gdy tylko objął władzę, rozpoczął budowę swojego grobowca, rozległego na hektary. I jak legenda mówi, maszynami samostrzelającymi, pilnującymi dostępu do grobu i właśnie wspomnianą terakotową armią, czyli ręcznie wykonanymi przez rzemieślników z całych Chin, wojowników z proporcji 1 do 1, każdy inny i wszyscy pokolorowani. To był trzeci wiek przed naszą erą. Cesarz ustawił ich sobie, by strzegli dostępu do jego grobu. I słuchajcie, po 2000 lat, w latach 70. trzech chłopów odkrywa to właśnie w trakcie kopania studni. I z czasem powstaje wielki, ogromny, hangarowy teren odkrywkowy, gdzie można podziwiać już teraz kilka tysięcy odkopanych i złożonych wojowników. I ciągle trwa i będzie jeszcze trwało lata odkrywanie nowych, ponieważ składanie jednego wojownika trwa nawet 3 lata. No i mur chiński, który w przeciwieństwie do Karla
This is pretty shit, isn't it?
dla mnie był niesamowity. Oczywiście obejrzeliśmy tylko jego skraweczek, ale poznanie historii jego powstania i zobaczenie, że ciągnie się on bez końca na absurdalnych wysokościach i jak to w ogóle powstało, to jest po prostu niemożliwe. A jak puenta.
This is the end, beautiful friend.
Obiecałem wam przesłanie, owoc pielgrzymki, który wierzę będzie czymś ważnym nie tylko dla mnie, ale też być może dla ciebie, który zmagasz się z podobnymi problemami jak ja. No to słuchaj, przyjacielu.
Gdy leciałem do Polski, to jeszcze z dwa razy sobie przesłuchałem piękną rozmowę z pięknym człowiekiem wspomnianym już w tym filmie, Jackiem Bukowskim, który był naszym przewodnikiem. Jacek, można by tak powiedzieć, przemierzył świat wzdłuż i wszerz i powiedział w tym wywiadzie coś takiego.
Lubię też takie właśnie krótkie eksploracje, szwędaczki po podwórkach Piotrkowskiej. Bo ja to tam nie wyróżniam podróży lepszych, gorszych.
Też, tak?
I słuchajcie, w dniu po powrocie z Chin jechałem sobie tramwajem 20, tą samą trasą co zwykle, obserwując tych samych ludzi, te same miejsca, te same szyny tramwajowe, te same bloki. Ale odkryłem, że oprócz spojrzenia Karla Pilkingtona mam coś nowego. Coś, co Jacek zaszczepił we mnie. Spojrzenie odkrywcy. Patrzyłem sobie na te same rzeczy co zwykle, ale jakby na nowo, jakby nowymi oczami, z takim aktywnym zaciekawieniem. Ono zamienia mój odruch lęku i wycofania, że ktoś tak myśli, tak wierzy, tak żyje, tak wybiera, w postawę, a to ciekawe, że tak ma. Ono usuwa marazm, nudę, wrogość, lęk i zbliża nas do siebie. Otwiera mnie na drugiego. Nie wiem, jak nazwać to spojrzenie. Jest to raczej nie do wypowiedzenia, ale jestem przekonany, że jest ono na wyciągnięcie ręki przez każdego z nas.
晚风啊，撩拨着情人心上的线，弹一曲，把你带到我的身边。白鹭啊，浸润着情人温柔的泪，叩开我藏心中的情话难遣。经风雨路爱相逢，定是你我两心相悦。